To był taki pojechany dzień, aha, zapowiadał jeszcze gorzej się, aha, na ulicy zobaczyłem cię, wyglądałeś bardzo nieciekawie. Całe twoje ciało niczym cień, aha, ciągle tylko przewracałeś się, tak, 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 bardzo cieszyłem się, tak dawno cię nie widziałem.
Ale się wkręciliśmy.
Kręciliśmy się w pierwszy dzień festiwalu Union of Rock Węgorzewo 2008.
W tym roku to wyjątkowy festiwal, bo jest Eko, czyli Eko Union of Rock Węgorzewo 2008.
Eko, bo w organizację festiwalu włączyła się międzynarodowa organizacja WWF, czyli Lidziu.
World Wildlife Fund.
Zatem 15. edycja festiwalu będzie kręciła się nie tylko wokół muzyki, ale również wokół ekologii.
Gwiazdy, artyści, najróżniejsze osoby związane ze estradą zaangażują się w ciekawe inicjatywy ekologiczne.
Oczywiście ekologia ekologią, a festiwal festiwalem. Muszą więc wystąpić gwiazdy.
A oprócz gwiazd na scenie jak co roku konkurs, czyli przegląd wojskowych zespołów rockowych. To więc doskonała okazja nie tylko do tego, żeby posłuchać dobrego rocka w najlepszym tego słowa znaczeniu.
Grzechem byłoby przyjechać na festiwal i nie zwiedzić, nie obejrzeć Węgorzewa.
Będzie więc rok w porcie, rok nad jeziorem, rok na ulicach.
Tak więc, Lidziu, rokowisko czas zacząć.
Fajne pole szybkie dupy, kasa mogę nie. Super ekstra nowa zyka pokolenie nie. Bez ambicji! Bez
Dorwaliśmy misia pandę, udało się.
Nie chodzi oczywiście o prawdziwego misia pandę, tylko przedstawiciela WWF.
Jak to? Paweł jest jak najbardziej prawdziwy.
Paweł, co to jest WWF, no i dlaczego zdecydowaliście się włączyć w organizację festiwalu Union of Rock?
WWF to międzynarodowa organizacja ekologiczna, która powstała w 1961 roku, także istniejemy już kilkadziesiąt lat.
A nie wyglądasz.
Ja nie wyglądam, bo jestem już kolejnym pokoleniem, które pracuje w WWF-ie. Natomiast WWF działa na całym świecie, działa obecnie w ponad 150 krajach, ale także w Polsce. I w Polsce prowadzimy szereg różnych projektów, które dotyczą ochrony dużych drapieżników Morza Bałtyckiego i rzek polskich, Wisły i Odry. Natomiast pojawiliśmy się tutaj na tym festiwalu w Węgorzewie po pierwsze ze względu na miejsce. Węgorzewo to zielone płuca Polski, czyli miejsce bardzo ważne ekologicznie, a po drugie idea festiwalu, która mówi o ekologii. Ekologia jest coraz ważniejsza, bo musimy coraz więcej robić, żeby chronić ziemię. Tej ziemi coraz więcej konsumujemy, coraz więcej od niej bierzemy, a tak naprawdę nic nie oddajemy jej w zamian. Teraz na tym festiwalu zbieramy na przykład podpisy pod inicjatywę obywatelską. Chodzi o ustawę, która będzie zakazywała stosowania foliówek jednorazowych w sklepach, tak żebyśmy nie śmiecili Polski, nie śmiecili w ogóle ziemi, ponieważ
Będziemy szli do więzienia za używanie foliówek?
chodzi przede wszystkim o to, żeby wycofać te foliówki, wprowadzić zakaz, jeżeli chodzi o duże sklepy, w ogóle o miejsca, gdzie możemy je dostawać w dużych ilościach i za darmo, ponieważ w tym momencie ludzie biorą je bez ograniczeń i wyrzucają, nie dbając o to, co z nimi się dzieje później. Można także dowiedzieć się u nas w naszym namiocie, co można jeszcze zrobić dla ziemi i dla przyrody. Dystrybuujemy różne poradniki, wśród nich znajduje się taki poradnik, który mówi o tym, jak zachować się wobec dużych drapieżników, które spotkamy na szlaku. Ostatnio była ta głośna sprawa misia w Tatrach, który został zabity i daliśmy taki specjalny przewodnik, zresztą jeszcze przed tą całą tragedią on był już dystrybuowany, w którym każdy może dowiedzieć się, co zrobić, żeby uniknąć takich sytuacji.
Obudź się, rozkołysz swoje ciało. Obudź się, to całkiem prosta sprawa. Obudź się, gdy przyjemności mało. Obudź się, zostaje ci zabawa. Obudź się, rozkołysz swoje ciało. Obudź się, to całkiem prosta sprawa. Obudź się, gdy przyjemności mało. Obudź się, zostaje ci zabawa.
Z racji ekologicznego charakteru festiwalu i patrona współpracy przy WWF wymyśliliśmy taką akcję sadzenie drzew, drzew Alei Gwiazd, Alei Rockowej w Węgorzewie. Kolejne drzewo sadzi Kasia Nosowska. Zapraszamy.
Dobra zabawa. Najlepiej, gdy piosenki to proste, szczere dźwięki. Poleć z nami zakrętami.
No to oby nam się. Dziękuję.
Chciałam zapytać, czy Kasia Nosowska, znana na scenie od wielu lat, żyje ekologicznie, czy to jest taki początek dopiero?
Znaczy, nie chcę tutaj na potrzeby imprezy i sytuacji robić z siebie osoby mega ekologicznej, na tyle, na ile jest to w ogóle możliwe w wykonaniu osoby, powiedziałabym, od niedawna uświadamianej tak naprawdę, własnym sumptem uświadamiającej się, to myślę, że tak, natomiast zdecydowanie nie ma w tym elementu histerii, no. Chociaż może żałuję tego.
Kasia Nosowska związana jest z rockiem, z polskim rockiem od wielu lat. Jak wygląda ten rock dzisiaj? Czym on jest? To jest tylko muzyka, czy to jest także ta kultura cała?
Nigdy, przenigdy nie spędziłam nawet sekundy na zastanawianiu się, czym jest rock. To jest pewien rodzaj ekspresji, która może, nie wiem, towarzyszyć człowiekowi w życiu codziennym. To jest swego rodzaju umykanie schematom, podejrzewam, ale prawdopodobnie coś szyję na bieżąco w tej chwili.
Okej.
Ale też na przykład na pewno jest to ekspresja w muzyce na przykład. I to jest kwestia jakby prywatnego wyboru, czy ktoś chce z tego uczynić coś więcej i dorobić do tego jakąś specyficzną ideologię, czy też poprzestaje po prostu na przepędzaniu życia i nie zastanawianiu się nad takimi kwestiami.
Chciałam jeszcze jedno pytanie zadać. Czym w takim razie jest występ w Węgorzewie? Rock w Węgorzewie to jest już taki kult.
Naprawdę tak jest, że to nigdy nie jest kolejny koncert. Zawsze może być bardzo nieprzewidywalnie. Się strasznie boję każdego koncertu i tego również, w szczególności dlatego, że dawno w tym składzie nie graliśmy i bardzo się też cieszymy na to, ponieważ rzadko gramy jako zespół USB i to jest dla nas każdorazowo wielkie przeżycie i strasznie się na to cieszymy, a z drugiej strony, nie wiem, 5 dni temu w ogóle byłam pozbawiona mowy głosu i teraz będę pierwszy raz po tym chorobie śpiewać i po prostu strasznie się boję. No.
Wszyscy znając ten festiwal od podszewki mówią do pana Majorze, my się nie wyłamiemy. Majorze, ile to już lat?
15. edycja, a z przerwami to już 17 lat. Zaczęliśmy w 1991 roku wojskowym przeglądem zespołów rockowych. Lata leciały, impreza się rozwijała, były przerwy, a od 2002 roku nieprzerwanie kilka instytucji węgorzewskich, stowarzyszenia podjęły się samodzielnej próby, wydaje mi się, że skutecznej realizacji tego przedsięwzięcia, jakim jest festiwal rockowy.
Dlaczego w takim razie festiwal rockowy tutaj w Węgorzewie? Jak to się stało, że ten rock ciągle w pana duszy gra?
A to tylko w mojej duszy. W 1991 roku parę osób stanęło w Domu Kultury przez okno, popatrzyło na plac i mówią, a może byśmy coś zrobili na tym placu. A że tak, w Giżycku była piosenka turystyczna, gdzieś tam piosenka szantowa, konkursy poezji śpiewanej, no pozostał rock dla Węgorzewa.
I czy tego chcesz, czy o to chodzi, bym w złości tu przychodził? A ty porównaj to z resztą, wybierz drogę najlepszą. Ja chciałbym zobaczyć to wszystko raz jeszcze, raz jeszcze to wszystko zobaczyć ja chciałbym, ty porównaj to z resztą. Wybierz wartość największą. O tak, o tak, o tak.
Ale tu ciemno.
Łazienka.
Trzeba uważać na śledzie. Przyjechali